Witaj, z tej strony Cyprian Graczyk, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Dziś będę mówić o tym, jaki stan psychiczny, jaki stan emocjonalny i co w ogóle z Tobą się dzieje po związku z narcyzem, czy po wyprowadzce od <clears throat> narcystycznych rodziców, czy generalnie po zintensyfikowanym kontakcie z narcyzami. To są stany, które będą tym bardziej intensywnie odczuwalne, im intensywniejsza czy bardziej długotrwała ta relacja była. Więc jeśli kończysz relację z narcyzem, albo właśnie skończyłeś niedawno relację z narcyzem, to miej dla siebie bardzo, bardzo dużo wyrozumiałości i współczucia i otaczaj się tymi ludźmi, którzy będą ci w stanie to dać. W takiej relacji twoje poczucie własnej wartości zostało totalnie zdeptane i zmieszane z gównem. Twoje poczucie bezpieczeństwa jest obdarte totalnie, połamane, poszatkowane, więc jest w tobie mnóstwo lęków. I tutaj wymieniłem na tej tablicy kilka typowych w ogóle stanów, w jakich będziesz. Ja je omówię tak krok po kroku. Dodam tutaj też lęki, których będzie na pewno bardzo dużo w takiej sytuacji. Ale zanim jeszcze przejdę do omówienia tych wszystkich punktów, które tutaj wymieniłem na tej tablicy, tych wszystkich stanów, to jednocześnie przypominam Ci, narcyz totalnie Ciebie nie widział, totalnie Ciebie nie słyszał. Więc naturalnym jest, że czujesz, jakbyś przestał istnieć, jakbyś przestała istnieć, jakby Ciebie w ogóle nie było. I pozostaje z Ciebie taki duch, wypranie z energii. Same wspomnienia odnośnie tej relacji wyglądają trochę jak film albo jak sen. One nie są do końca realne, bo narcyz jest jak hipnotyzer. Więc oczarował cię, zahipnotyzował, wrzucił w jakąś bajkę i ty sama nie wiesz, co się z tobą stało, co się stało w twojej głowie, kim ty w ogóle byłaś w czasie tej trudnej relacji. I dlatego jesteś też spragniona, żeby siebie poznać i odkryć. Na nowo. Jeszcze raz przypomnieć sobie, kim jesteś. I potrzebujesz być widziany i czy widziana i słyszany, słyszana. I to jest bardzo ważne. Będziesz musiał się, czy musiała wygadać, wypisać, pokazać.
Więc typowym stanem, który jest bardzo często ignorowany, bo to jest taka emocja, to jest wstyd. To jest emocja, z której my sobie często nie zdajemy sprawy, ale taki ciężar na sercu, zblokowane serce połączone z wysokim poziomem stresu, kortyzolu, adrenaliny, lęku, niechęci, bezsilności, słabości, potrzeby zniknięcia, potrzeby izolacji. Wewnętrzny krytyk jest bardzo mocny, poczucie, że inni ludzie ciebie osądzają, ekstremalnie niskie poczucie własnej wartości. Zwróć uwagę na emocje wstydu, bo to jest coś, z czym musisz sobie na pewno poradzić. To też nie zawsze jest twój wstyd, ale narcyz robił wszystko, żeby cię w tą emocję wprowadzić, a więc żeby cię zawstydzać, żeby ci było przykro, żeby ci po prostu było wstyd z tym, kim jesteś, z tym, czego chcesz, z tym, co lubisz, z tym po prostu jaki czy jaka jesteś. Porównywanie ci z innymi ludźmi, żeby po prostu tego wewnętrznego twojego krytyka i ten wewnętrzny osąd był jak najgłośniejszy. To było to, co narcyz chciał osiągnąć, więc nie możesz tłumić dalej tej emocji, bo ona wyjdzie bokiem. Stłumiony wstyd wychodzi bokiem na różne sposoby. Jednym ze sposobów jest złość. Złość i po prostu czy nienawiść, bo w zasadzie wstyd to jest w dużej mierze nienawiść do samego siebie. I więc emocja nienawiści i emocja złości też w tobie będzie. I także nie może zostać stłumiona, więc jak szybko trafisz na jakieś duchowe przekazy albo będziesz szukać ukojenia u aniołów, co jest bardzo typowe, bo narcyz zaburza nam bardzo takie psychologiczno-racjonalne pojmowanie rzeczywistości, wprowadza w taki trochę magiczny świat, więc bardzo łatwo tobie będzie uciec i podtrzymać się w tej percepcji rzeczywistości, tylko z tej takiej z tej związanej z prawą półkulą mózgu, wyobraźnia, magia, symbolika, synchroniczności, duchowość i uciekanie w tą stronę. Bardzo ważne jest tutaj zbalansowanie tego z lewą półkulą mózgu, a więc racjonalną i z taką psychologiczną i logiczną. I teraz w tym świecie duchowym emocje nienawiści i złości są bardzo mocno ignorowane, bo po prostu wszystko jest miłością, kochajmy się, akceptujmy i w ogóle bądźmy obecni tu i teraz i płyńmy with the flow. Więc uczulam na to. Te emocje nienawiści i złości są w tobie bardzo mocne i kiedy z nimi, i one są tak naprawdę, one ci bardzo służą. Może nie nienawiść, ale z nią też musisz pobyć. Posiedzieć z tą emocją, poczuć ją. Ale złość bardzo ci posłuży. Złość wniesie cię naprawdę wyżej. Złość jest wyżej wibrującą emocją, a więc wolimy ją czuć i lepiej się w niej czujemy, niż z emocją chociażby lęku, czy z emocją wstydu. Złość jest w stanie wznieść cię na wyższy stan energii i jeśli konstruktywnie przerobisz tą złość, to ze złości pójdziesz w stronę odwagi i zaczniesz tworzyć i działać i znajdziesz więcej ochoty do życia. Więc złość jest bardzo fajną emocją, <clears throat> która może tobie pomóc po takiej relacji. Ale w każdym razie bardzo typowe są koszmary. Ta osoba opętała twój mózg i umysł. Nie można przestać o niej myśleć. Tak jest z tym narcyzem. Jak jesteśmy w tej relacji, ale na chwilę gdzieś idziemy sami na zakupy, do parku, on cały czas gdzieś ten narcyz z tyłu głowy jest. I tak samo jest po tej relacji i to jest przez to takie, że nie możemy go wyrzucić ze swojego umysłu. Jego słów, mantr, tego co mówił i on przyłazi nam jeszcze i nas męczy koszmarami sennymi. I to też będzie bardzo typowe. Te koszmary będą wskazywać również na wielość stłumionych w tobie emocji, które znajdują powoli ujście, bo odcięłaś czy odciąłeś się od tego narcyza. Oczywiście, jeśli zerwałaś czy zerwałaś tą relację, po prostu odetnij się od tego człowieka do maksimum. Nie śledź na social media, nie śledź jego wspólnych znajomych, nie pytaj się, co u niego. Wiem, że będzie cię to bardzo męczyć, będzie to bardzo trudne. To jest jak odstawienie używki. Inną kwestią to będzie przebodźcowanie czy przesyt emocji. Po angielsku jest takie słowo jak overwhelm i to jest stan, w którym po prostu tych emocji różnych zagłuszonych jest w tobie tyle, one wszystkie wyłażą naraz i ty już sam nie wiesz, co czujesz. Tam są i lęki, i różnego rodzaju lęki, i wstyd, i poczucie winy, i bezsilność, i apatia, i nienawiść, i wkurzenie, i te wszystkie, ten cały kocioł emocjonalny jest w tobie. I oczywiście te emocje, nadmiar emocji, nadmiar lęku, nadmiar stresu powoduje w nas totalne zmęczenie, więc nie masz siły i nie masz energii, ale niestety nasz wewnętrzny krytyk to wykorzystuje do robienia nam bardzo ostrych osądów, czyli znowu nic nie zrobiłem, nic nie zrobiłam, nic nie osiągnęłam, miałam wysłać CV, nie wysłałam CV, ludzie w pracy się na mnie dziwnie patrzą, ja po jednej godzinie już nie mam energii i tak dalej. Dlatego musisz wypocząć i musisz nauczyć się relaksować. To jest bardzo, bardzo ważne, nauczyć się po prostu relaksować, wyciszać i odzyskać swoje poczucie bezpieczeństwa. Inną kwestią jest poczucie otępienia. To poczucie otępienia, mgła w głowie, brak jasności umysłu, brak jasności odpowiedzi, jakbyś była duchem, może ci minąć pół dnia i nawet nie będziesz do końca rejestrować, co się działo i pamiętać, co się działo w ciągu połowy dnia. Jest to po prostu otępienie umysłowe, które również cię spotyka, więc nie osądzaj siebie, że znowu coś jest nie tak, nie panikuj, nie odżywiaj lękami tego stanu, Nie krytykuj siebie, dlatego że to jest normalny stan, który też się tobie pojawia, z którym warto pobyć. I oczywiście dla mnie najważniejsze jest, nie tylko dla mnie, wielu ludzi, którzy pracuje z ofiarami narcyzmu, wskazuje na konieczność i że kluczem jest świadomość emocjonalna. Czyli jak ci jest źle, jak czujesz się otępiony, jak czujesz się zmęczony, spójrz na to, jakie są w tobie emocje. Zawsze będziemy dochodzić do tych samych podobnych wniosków. To będzie poczucie winy, to będzie wstyd, to będzie nienawiść, to będzie złość, to będzie bezsilność. To będą te same stany emocjonalne, które są tak intensywne po takim związku i tak koszmarne i bolesne. I to, że byłaś niewidziana, że się tak bardzo poświęciłaś tej relacji, że żyłaś w tej iluzji, że wierzyłaś w to wszystko, że tak bardzo chciałaś się zmienić, że tobie zarzucano, że jesteś kłamcą i ty w to uwierzyłaś i chciałaś być lepsza, w rzeczywistości byłaś oszukiwana, okłamywana na każdym kroku. Ta bezsilność z tym związana, to poczucie, że jest się wykorzystanym i głupim i nikt nawet nie przeprosił i nawet nie znajdzie takiego bodźca, żeby przeprosić, albo nawet uznać za to, jak wiele dałeś czy dałaś w tej relacji, no to to jest proces, żeby z tym wszystkim się pogodzić, prawda? Więc czuj te emocje, wchodź w nie, super, ciężki przebój, ale trzeba przez to przejść, bo jeśli je stłumisz, to uwierz mi, daleko nie zajdziesz, one wyjdą w końcu z ciebie. Brak ja, naturalnie. <laughs> Narcyz nie lubił ciebie, nienawidził ciebie i chciał ciebie zamienić na swój własny program, na przedłużenie samego siebie, na to, żebyś była kukłą czy marionetką dla jego wizerunku. Więc naturalnie on wyprał twoje ja. I wyprał, to by ładnie brzmi, to może to za ładnie to brzmi, bo wtedy by było to twoje ja wyprane i czyste, ale ono takie nie jest. On je gdzieś zgniótł, wrzucił do kosza. I teraz ty jesteś jak taki duch, błąkający i snujący się po świecie. Więc musisz odzyskać swoje ja. Dlatego stawiasz na ja. Nie uciekasz w pomaganie dzieciom, w pomaganie, nie wiem, w charytatywnych miejscach. Możesz w małym stopniu to zrobić, bo to zawsze pomaga pójść do schroniska, ale nie przeciążaj siebie odpowiedzialnością innych ludzi i pomaganiem innym ludzi. Ja, ja, ja to jest to, czego narcyz cię nauczył i za to mu podziękuj, że on, tam było tylko ja w przypadku narcyza. To teraz ty weź to, co on miał w sobie i zbalansuj w sobie, postaw na siebie, przypomnij swoje zainteresowania i pasje, zrób kurs, który zawsze chciałaś zrobić, idź potańczyć, zrób sport, który ci służy i tak dalej.
Naturalnie poczucie winy, dlatego że narcyz obrzucał cię winą za wszystko. Więc ty, stawiając na siebie, jeśli mam do czynienia z narcyzem takim ukrytym albo z narcyzem vulnerable narcissist, to oni często odgrywali rolę ofiary i to ty byłeś czy byłaś winna. I dlatego też to poczucie winy będzie w tobie olbrzymie. Poczucie winy za coś, za co w zasadzie winny czy winna nie jesteś, bo nie zrobiłeś czegoś złego. I to poczucie winy, poczucie, że ojej, może jakbym dał jej jeszcze jedną szansę, może jakbym zabrała go na terapię, może bym go mogła zmienić, może on by się zmienił. Wierzę, że za mało szansy mu dałam, chyba zbyt brutalnie postanowiłam, że się po prostu wyprowadziłam. Obwinianie siebie, poczucie winy, naturalny stan i nie reaguj w oparciu o to poczucie winy. Absolutnie nie próbuj tego zrekompensować. Nie jesteś nic winna narcyzowi, nie obwiniaj siebie, nie bądź dla siebie taka zła czy taki zły. Pozbawienie życia, celu i radości. Przypomnij sobie przed tym związku, co było dla ciebie ważne, jakie miałaś cele, albo w czasie tej relacji cele, których narcyz nie pozwalał ci zrealizować. Zacznij je realizować, zacznij iść w tę stronę i pogódź się z tym, że na jakiś czas tej radości możesz nie odczuwać za dużo w swoim życiu. Ona naprawdę kiedyś wróci. Jak zrobisz robotę, ona wróci. Wróci spotęgowana. Paranoja. Paranoja, psychoza, to wszystko zależy od poziomu przemocy, na jaką sobie pozwoliłeś, pozwoliłaś. Więc poziom paranoi może być bardzo duży. Możesz widzieć duchy i demony. Oczywiście narcyz to są osoby totalnie opętane przez zło i złe energie. Naturalnie możesz też z tym mieć do czynienia, ale nie chcę tutaj straszyć, bo nie o to tu chodzi. Poradzisz sobie ze wszystkim, bo twoje światło jest mocne, bo narcyz tylko lgnie do ludzi, którzy mają dużo światła i dużo empatii w sobie. Więc, ale paranoja, lęki, czy mnie prześladuje? Bardzo wiele z tych rzeczy nie jest paranoją, tylko rzeczywistością. Ale teraz trudno jest czasami zobaczyć, gdzie jest ta granica, jak daleko można się posunąć. Więc ta paranoja, to przewrażliwienie również, czy nadwrażliwość, tutaj wspomniałem, to są te aspekty, które mogą się pojawiać po prostu po takiej relacji, więc na to również uczulam. Paranoja, czyli inaczej lęki, bardzo mocne, więc nie wierz w te myśli, które są budowane na lękach, wczuj się w te emocje, pobądź z nimi.
I daj sobie to bezpieczeństwo i troskę własną. Tęsknota, uzależnienie od tego człowieka naturalnie będzie się pojawiać i to jest taka tęsknota obsesyjna, taka, że po prostu no to, co się wydarzyło w tej relacji, to ty zatraciłeś siebie i narcyz totalnie przejął kontrolę nad twoją osobowością, nad twoją percepcją, nad strukturą twojego życia i teraz ciebie nie ma. I ty tylko istniałeś wtedy, kiedy narcyz był i z tym narcyzem było dużo fajnych, radosnych momentów. Te złe on nauczył ciebie wypierać, więc pamiętasz te fajne momenty i zaczynasz powoli racjonalizować, że może nie było tak źle, wszyscy w związkach mają jakieś przeboje, może gdyby się coś wydarzyło inaczej lub potoczyło inaczej, to byśmy zostali w tych fajnych momentach. W sumie było dużo radości i fanu, może ja przesadzam. Popadamy w tą iluzoryczną rzeczywistość, w tą iluzję narcystyczną, która jest formą ucieczki od bólu, który doświadczamy. I to są niestety te momenty, na skutek których my wracamy do relacji z narcyzem. A co ciekawe, bardzo wielu narcyzów ma silnie rozwinięty zmysł parapsychiczny i oni wręcz jakby intuicyjnie wyczuwają, kiedy wchodzisz w ten stan i to właśnie wtedy do ciebie napiszą. Więc uczulam. Nagłe wyłączenie, nieświadomość to też się pojawia. Idziesz do pracy, gubisz pewne rzeczy, zapominasz kluczy, nie wiem, pracujesz w kawiarni, klient zamówił latę, ty robisz mokę. Jeszcze wyobraźmy sobie, że klient jest narcyzem, on widzi tą twoją niepewność i nadwrażliwość, stres i lęk, jeszcze sobie na tym pożeruje jakimś ostrym komentarzem. Ty jesteś nadwrażliwa, więc bierzesz to wszystko do siebie. Inni pracownicy to widzą, od razu jest ci głupio, jest co z ciebie wychodzi, po prostu wychodzą z ciebie wszystkie lęki, wychodzi z ciebie wstyd w takiej sytuacji. To wszystko jest konsekwencja twoich bardzo silnych, intensywnych emocji, które zaburzają twoją umiejętność bycia świadomym tu i teraz i obecnym. Dlatego, że tłumione emocje zaburzają naszą tą możliwość bycia. Dlatego tak ważne jest, żeby tym emocjom pozwolić przez siebie przepłynąć i ich nie blokować, tylko się w nie wczuwać. Współczucie. Współczucie do narcyza oczywiście. Zamiast empatia skierowana do siebie, to mamy współczucie do narcyza. Łapmy się na tym i zmieniajmy je w momencie, kiedy zaczynasz go znowu idealizować poprzez tęsknotę, poprzez współczucie. To przypominam złość.
Będzie etap wybaczenia, będzie etap, kiedy można na to wszystko zobaczyć z serca, ale najpierw trzeba przetrawić te emocje. Nie możesz siebie oszukiwać, że akceptujesz go, jak czujesz tyle w sobie wstydu, złości, lęków, paranoi. To naprawdę nie oszukujmy siebie, nie uciekajmy. To jest spiritual bypassing, omijanie pewnych etapów. Więc ten moment złości jest potrzebny. Przypominaj sobie codziennie, pisz, jakie on zrobił rzeczy, przypominaj sobie kłamstwa, przypominaj sobie oszczerstwa, przypominaj, jak cię krytykował, jak cię niszczył, jak próbował po prostu ciebie odizolować, zabić w tobie radość i pasję, nabijał się z twojego uśmiechu, z twojej twarzy, jak wykorzystywał cię finansowo, jak zmuszał cię do przepraszania za coś, jak manipulował twoim umysłem, jak zdradzał, cokolwiek on robił, a robił bardzo wiele rzeczy negatywnych i pewnie jeszcze ty połowy jeszcze na tym etapie, czy po połowie roku, czy roku czasu po takiej relacji nawet nie zauważasz, jak wiele zła on tobie zrobił, bo cały czas go idealizujesz i sporo rzeczy nawet nie jesteś świadomy czy świadoma. Pisz journal codziennie, w punktach, złe rzeczy, które zostały ci wyrządzone. Nie bój się, nie stawiaj oporu. Oczywiście ty się tego boisz, bo nie chcesz czuć tej złości, tej nienawiści, tej bezsilności, którą to ćwiczenie wywoła w tobie, ale naprawdę złość przetransformujesz w dużo energii i na pewno zabierze cię ona z tej tęsknoty i współczucia dosyć szybko do niego, do tego narcyza, a zamiast tego będziesz w stanie zobaczyć dzięki tym wspomnieniom negatywnym, jak dobrą osobą jesteś i tą empatię możesz przekierować do siebie samej. I to bardzo pomaga w odbudowie poczucia własnej wartości. Pustka, no to tak jak wspomniałem, pustka, brak ja. Nie wiem, kim jestem, nie wiem, co czuję, nie wiem, co chcę. Jakby mnie trochę nie było. Bezsilność, bezradność, tak? Nikt nie jest w stanie mi pomóc. Nawet nie pójdziemy na terapię, nawet nie pójdziemy do jakiegoś właśnie coacha. No bo kto nam pomoże? Jest tak źle, tak się źle czujemy, nic nie jest w stanie nam zabrać tego trudu, tego bólu. Więc to są fałszywe przekonania, które się pojawiają, ale jest to poczucie bezradności, bezsilności, beznadziei. No a to zwłaszcza w połączeniu z tym, jak trudne jest w ogóle życie w normalnym stanie, neutralnym stanie emocjonalnym, żeby zarabiać, żeby żyć, wychowywać dzieci, zajmować się kwestiami administracyjnymi w tym szybkim świecie, no to już może nas w ogóle przerastać i przytłaczać. Dlatego Empatia do siebie, otaczanie się dobrymi ludźmi, zobacz siebie i pozwól siebie zobaczyć. Nie uciekaj w nowe relacje, bo naprawdę chyba, że masz kogoś, kto naprawdę, naprawdę czai i czuje i chce cię przeprowadzić przez ten proces, chce być dla ciebie, a są tacy ludzie, czasami się znajdują, ale nie uciekaj w byle jakie relacje z nieświadomymi ludźmi, z ludźmi o niskim poziomie inteligencji emocjonalnej, bo to ci nie służy. Nie w takiej sytuacji. Dobra, to tyle w tym temacie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.